Pracownia Aktywizacji Osób 45+. To jest nazwa, która dzisiaj funkcjonuje, mam nadzieję, już w świadomości łodzian, ale zacznijmy od początków. Jest to model, adaptacja właściwie modelu duńskiego. Kilkanaście lat temu w Danii był kryzys, zaczęto zwalniać osoby starsze, zakładając, że te osoby nie potrzebują pracy, dadzą sobie jakoś radę. I w tym momencie osoby te stwierdziły, że nie dadzą się tak wyeliminować z rynku i dwóch kolegów powiedziało, że będzie szukać pracy razem, czyli będą się dzielili. Jeden nazwiemy jedną ulicą, czyli w naszym przypadku nazwiemy jeden z nas by poszedł Piotrkowską, drugi tam Kościuszki. Spotykalibyśmy się wieczorem, dzielilibyśmy się adresami, dzielilibyśmy się tymi miejscami pracy, które po drodze żeśmy znaleźli. Tych dwóch Duńczyków szybko wokół nich powstała grupa. Przez 4 lata byli niedofinansowywani przez żadne układy, nie byli jakąś strukturą sformalizowaną. Dzisiaj w Danii istnieje 24 takie ośrodki, u nich się to nazywa pracownia, a właściwie sieć pracowni. I ta sieć pracowni jest prowadzona przez osoby, które nie mają pracy, które są starsze, w ich przypadku plus 50. I z tego założenia plus 50 wynika, że wszystkie mają zawód, bo nawet te osoby, które nie mają kwalifikacji formalnych, to przez sam fakt, że są w pewnym już wieku określonym, musiały coś robić. Tak naprawdę wiele rzeczy potrafią. Dzisiaj w Danii jest utrzymywana pracownia, to znaczy zaplecze. Stwierdzono bowiem, że tym się różni osoba bezrobotna od jakiejś firmy, w której chce znaleźć pracę, że nie ma zaplecza. Każda firma ma biuro, jakiegoś radcę, jakieś środki i tak dalej. Osoba bezrobotna tego nie ma, bo tego pracownia zapewnia tą część biurową, czyli jeden adres, internet, dostęp do gazety, komputery, kserograf i tak dalej, i tak dalej. Dalej już się rządzą sami. Stąd w sytuacji Danii tworzą stowarzyszenie, jest zarząd, są grupy i wszyscy szukają jak gdyby pracy dla wszystkich. Jednocześnie promują dwie rzeczy w dwóch obszarach. Promują pracownię jako, można powiedzieć, firmę, jako agencję pracy prowadzoną przez osoby bezrobotne i tutaj adresują tą swoją ofertę do dwóch znowu obszarów. Z jednej strony i przede wszystkim może do firm, które mogą być potencjalnymi pracodawcami. Drugi obszar to są inne osoby bezrobotne, ponieważ dofinansowywanie takiej pracowni przez gminę jest wtedy, kiedy jest minimum ileś osób. W przypadku Danii jest to w granicach 150-200 osób, które korzysta z możliwości takiej pracowni. Drugi obszar takiego marketingu, nazwijmy, to jest promowanie zalet pracowników starszych, nazwijmy 45+. I takie były założenia. Ten projekt przenieśliśmy do Polski. Przez projekt, który realizowany jest w przypadku naszym w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki, założenie było, że przewinie się 100 osób, zwiększyliśmy do 120 osób. Projekt, który trwa od momentu przyjęcia 2 lata, 31 grudnia tego roku się kończy.
Na ten moment 39 osób już znalazło pracę, 9 osób jest na stażach, które sami sobie załatwili. Przez ten projekt przechodzą wszystkie osoby. Średnia wieku jest w granicach 52 lat, ale mamy osoby, które są i z podstawowym wykształceniem, i z wyższym, nawet jedna osoba z doktoratem. Mimo to potrafiły stworzyć w poszczególnych okresach zespoły, które szukały dla siebie miejsca. I drugie, to miejsce spowodowało to, że nie czuli się tak, jak byli wcześniej samotni, czymś wyjątkowym, jakąś ofiarą losu. Spotykali inne osoby, które miały te same problemy, począwszy od takiego po części samowykluczenia z powodu braku pracy, z drugiej strony coraz chudszego, nazwijmy, portfela czy możliwości finansowych. W tym momencie się okazywało, że takich jak oni jest dużo więcej osób. To też ich wzmacniało. Wzrastało w tym momencie ich samopoczucie, większa była ich odwaga. I z tą odwagą chodzą, czy chodzili, bo to i czas przeszły i teraźniejszy, do różnych firm, gdzie promują, tak jak podobnie jak Duńczycy, te dwie rzeczy. Można powiedzieć, że są takimi mini agencjami pracy. Wątpię, czy którykolwiek pracownik powiatowych urzędów pracy tak dużo firm odwiedził i tak dobrze zna, co te firmy potrzebują, jak nasi. Średnio w miesiącu nasi uczestnicy odwiedzają w granicach dwudziestu kilku firm, czyli prawie że codziennie jedną. Jest to dużo z jednej strony, a z drugiej strony świadczą o tym efekty. Z tego dużej ilości, jakby nie było, prawie 50 osób w sumie pracuje. Jest to, uważam, jest jakiś wynik. Problem jest tylko w tym, jak w większości projektów, że nie bardzo można to kontynuować. Nie ma mechanizmu jeszcze w Polsce. Byłem w zeszły czwartek w Warszawie na konferencji, gdzie właśnie minister, a konkretnie podsekretarz stanu z Ministerstwa Pracy mówił, że w przyszłym okresie programowania będzie coś takiego jak dofinansowanie najlepszych systemów, najlepszych modeli, najlepszych rozwiązań, nie tylko ciągłe innowacje, które trwają przez półtora roku, 2 lata i się kończą z momentem okresu czasu projektu. Projekt jest realizowany w partnerstwie, jest Urząd Miasta Łodzi, czyli Miasto Łódź, Urząd Miasta Łodzi, jest Job Center z Aarhus w Danii oraz Solidarność Łódzka.